Cześć wszystkim, witam w kolejnym filmie. Przepraszam za taką przerwę, ale po prostu nie miałem czasu i nawet za bardzo chęci, mimo tego, że kanał się bardzo rozwija, ale nie miałem chęci i w ogóle czasu, więc dzisiaj wam nagram takiego dziesięciominutowego, w sumie dziesięciominutowy filmik z karmienia. No i mam do was y, dobre wieści, bo nie mówiłem wam o tym, ale jak widzicie, jest tu gniazdko. I dzisiaj będę sprawdzał, ile jest maluchów. Jeszcze wam pokażę te kluski małe. Chodź no tutaj. Pokażę wam, jakie już są duże. Zobaczcie. Jakie duże już kicki urosły. Nie bój się, nie bój, nie bój, nie bój, nie bój. Picie dzisiaj im nalałem. No i też prośbę jednej osoby z komentarza spełniłem. Jak widzicie, jest porządek. Tu jeszcze to muszę sobie... Jak ten pelet kiedyś stąd pójdzie, to tu sobie postawię taki regał i na nim będzie wszystko stało. No i obniżyłem sobie klatkę, bo była wysoka i się niewygodnie wrzucało jedzenie i tak dalej. Tutaj jest samiczka jeszcze, ale niedługo jej nie będzie, więc będzie miejsce na te króliki. Więc tak. Zacznę sobie od skarmienia wszystkich. W sumie to bardziej im podosypuję, bo mają. Tylko im podosypuję trochę, żeby miały świeżego. I przejdziemy do sprawdzenia gniazda. Tylko muszę ogarnąć sobie jakąś siatkę, żeby schować samicę, bo ona jest ona jest agresywna do mnie teraz trochę, bo no wiecie, no maluchy i tak dalej. A że ona mnie tak za bardzo, nie wiem, nie przyzwyczaiła się do mnie, bo jej ani za bardzo nie głaskałem, ani nie przebywałem z nią. Dlatego nie jest do mnie przyzwyczajona za bardzo. A to mogę głaskać i ona mi w sumie nic nie robi. Alfredzik tak samo. Nawet Alwinka jak była kotna, była zakocona i jej... Jezu, te maluchy włażą do, do tego, do karmidła. Dobra. Słoik na miejsce. Teraz się będę starał utrzymywać porządek, bo widzicie, co tu było. Teraz już jest pięknie wyczyszczone. Zobaczcie, jakie fajne maluchy. Jeżeli ktoś jest z okolic, okolice tutaj Pajęczno, łódzkie, i ktoś by chciał ode mnie królika, takiego malucha, to zapraszam. Są wystawiane na Oliksie w tej chwili.
Więc tak, dam im jeszcze w sumie po kawałku jabłka. Tu mam jabłka. O, ciężko tu jest dostać, ale o, to jest... To będzie dobre. Dobra. I teraz idę sobie szukać noża. Bo z racji tego, że robiłem porządek, to wszystko pochowałem w jedne wiaderka różne. I teraz nie wiem, gdzie mam nóż. Mam tu jakiś... Przepraszam za jakość nagrania, bo jak widzicie jest już... No słońce już zachodzi w sumie, bo mamy godzinę. E, moment. piętnastą dwadzieścia cztery, więc już się robi powoli. Znaczy może nie, że ciemno, ale robi się tak już mrocznie. Dobra, y, kroję jabłko na cztery, w sumie ci, połowę jabłka na połowy ćwiartek. No bo nie daję im już, nie daję im już, yy, no, połowy jabłka tak jak dawałem kiedyś, bo to będzie dla nich za dużo. A nie wiem, czy wiecie, ale jabłka fermentują w jelitach królików. No i to bardzo źle na nie wpływa. Dobra, to zamkniemy, bo ona lubi uciekać. Wręcz uwielbia. No i co tutaj jeszcze tutaj wrzucę? Ło, wiaderko się. O, jak widzicie, tutaj jest, <laughs> nie widać nic, bo jest ciemno. Przepraszam was bardzo, ale no nie mam na to wpływu. Spróbuję sobie ogarnąć jakąś lampę na następne filmy. Dobra, gadam i gadam, oczywiście się rozgadałem. Idę szukać teraz y, jakiejś, no, takiej siatki, żeby wrzucić samicę. Yy, no bo tak jak mówiłem, jest agresywna trochę. Teraz właśnie je. Więc ją za chwilę wrzucę do jakiejś siatki. A tu jeszcze są maluchy. Więc do zobaczenia za chwilę. Dobra, z racji tego, że... Dobra, samica wyciągnięta. Z racji tego, że nic nie widać, bo jakbym wam pokazywał gniazdo, to nic nie będziecie widzieć kompletnie. To ja je sprawdzę i za chwilę wam powiem. Samica tupie. <laughs> Przepraszam, że w kartonie, ale nie mogę nic innego znaleźć. Za chwilę ją wyciągnę. I więc teraz zerknę, ile ich jest, ile żyje i ewentualnie ile nie żyje, ale mam nadzieję, że wszystkie. I dam wam za chwilę znać. Więc sprawa opatrzona. Mamy sześć maluchów w gnieździe tutaj. Czyli to będzie mój dwudziesty drugi... To będą moje dwudzieste drugie maluchy, bo tak. W pierwszym miocie alwinki miałem sześć, w drugim miocie alwinki miałem dziesięć. I tutaj w pierwszym miocie tego króliczka mam sześć, więc wszystkie żyją. Są chyba trzy białe, jeden czarny i dwa takie, no jak srokacze czarne, czyli takie w kropki. Coś podobnego do niej, a ją już znacie, więc...
Więc sprawa ogarnięta. Poczekam, aż się maluchy przestaną wiercić. Chociaż już, już ją chyba można wrzucać. Tylko pozwólcie, że odłożę telefon, bo boję się, że mi wyskoczy. Jeszcze wam pokażę, patrzcie jakie kombo. <laughs> Całują się. Na jedno poidło piją dwa króliki. Zobaczcie. Tego to jeszcze nie było. Zobaczcie, jaka z niej niedobra mama. Wyszedł, znaczy przed chwilą mnie ogólnie karmiła. No i wyszedł jeden czarny maluch był tu. I nic z tym nie zrobiła, że jej maluch uciekł. A jak chciałem go wziąć i tam rzucić, to mnie chciał ugryźć. Ale rusza, rusza się gniazdo, więc... Patrzcie, no. One dostają jakiegoś, nie wiem. Jak ja im leję multiwitaminer, polecam każdemu. Kosztuje około dziesięć złotych, a tu jest ile? sto mililitrów, czyli to wam starczy na sto litrów wody. Więc każdemu polecam multiwitaminer. Tu macie y, skład. A dawkowanie, tutaj macie dawkowanie. Wilgotność siedemdziesiąt siedem. I tutaj właśnie chyba chwila. Tu będą chyba króliki. No zwierzęta futerkowe od pół mililitra do jednego. Ja im na pół litra mam tutaj taką strzykawkę, którą już znacie. Chwila, bo się nie wyostrzyło. I tą tutaj pierwszą kreseczkę, znaczy w sumie to drugą. Pół mililitra, no takie poidełko. W sumie to nawet trochę im tego za mało leję, bo lejemy pół mililitra w sumie na sześćset, na sześćset mililitrów, ale nic im się nie, nie ten. Lepiej, żeby miały trochę mniej niż za dużo. No ale one piją, o, tu następny przypadek dwóch królików na jednym poidle. Wiecie co, one to mają za nisko. Przestawię im to momencik. Yy, tutaj. I gdzieś tutaj. A nie jest symetrycznie. Tutaj, dobra. No i nie wiem, czy to zamontuję jedną ręką. Poczekajcie, o, udało się. O, leje się na jednego malucha. Ale o, tak będą miały. Patrzcie, jak piją. To one to wypiją do rana wszystko. Ale jak nie ma multivitaminera, to tak nie piją. A jak jest multivitaminer, to piją. Dobra, za dużo gadam w tym filmie. Się rozgadałem, aż Alfred kapustę.
Kapusty im dałem mało, dosłownie trochę. No bo kapustę można dawać, ale w bardzo małych ilościach i ja im daję tak raz na tydzień, raz na, nie wiem, sześć dni różnie. Zależy jak tam, jak tam, no, mam z tą kapustą. Pokaż no się. To jest mój ulubieniec. Poczekajcie. Ło. Tu jest mój ulubieniec, piękny jest. Taki szaruszek. Dobra, robię miniaturę jakąś za chwilę. Nie bój się. Odejdź. Zobaczę, czy te maluchy jej nie powyłaziły, bo... A nie wiem, czy mówiłem, ale w gnieździe jest sześć maluchów i wszystkie żyją. Chwila, nie wyszedł żaden. Żaden nie wyszedł, no to dobrze. Ale mam pewność, że je karmi, bo przed chwilą je karmiła. Bo widziałem, patrzcie, znowu piją. Teraz piją trzy, no. <laughs> Ja nie mogę. Dobra, znowu się za bardzo rozgadałem. Robię miniaturę. No i zachęcam do zostawienia komentarza. Najlepiej napiszcie, co mam nagrywać, bo już nie mam pomysłu. No i co? Subik, łapka w górę, komentarz. I e, udanych ferii wszystkim. I do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!